Jezus znowu zaczął nauczać nad jeziorem i bardzo wielki tłum ludzi zebrał się przy nim. Dlatego wszedł do łodzi i usiadł w niej na jeziorze, a cały lud stał na brzegu jeziora. Uczył ich wiele w przypowieściach i mówił im w swojej nauce. Słuchajcie, oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, jedno padło na drogę i przyleciały ptaki i wydziobały je. Inne padło na miejsce skaliste, gdzie nie było wiele ziemi i wnet wzeszło, bo gleba nie była głęboka. Lecz po wschodzie słońca przypaliło, przypaliło się, nie mając korzenia, i uschło. Inne znów padło między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je, tak że nie wydało owocu. Inne w końcu padły na ziemię żyzną, wzeszły, wyrosły i wydały plon, trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny i stokrotny. I dodał: kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. A gdy był sam, pytali go ci, którzy przy nim byli razem z dwunastoma, o przypowieści. On im odrzekł: wam dana jest tajemnica Królestwa Bożego. Dla tych zaś, którzy są poza wami, wszystko dzieje się w przypowieściach, aby patrzyli oczami, a nie widzieli, słuchali uszami, a nie rozumieli, żeby się nie nawrócili i nie była im wydana tajemnica. I mówił im: nie rozumiecie tej przypowieści? Jakże zrozumiecie inne przypowieści? Siewca sieje słowo, a oto są ci posiani na drodze. U nich sieje się słowo, a skoro je usłyszą, zaraz przychodzi szatan i porywa słowo zasiane w nich. Podobnie na miejscach skalistych posiani są ci, którzy gdy usłyszą słowo, natychmiast przyjmują je z radością, lecz nie mają w sobie korzenia i są niestali. Gdy potem przyjdzie ucisk lub prześladowanie z powodu słowa, zaraz się załamują. Są inni, którzy są zasiani między ciernie. To są ci, którzy słuchają wprawdzie słowa, lecz troski tego świata, ułuda bogactwa i inne żądze wciskają się i zagłuszają słowo, tak, że zostaje bezowocne. W końcu na ziemię żyzną zostali posiani ci, którzy słuchają słowa, przyjmują je i wydają owoc trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny i stokrotny. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kochani, patrząc na tę Ewangelię, to widzimy z jednej strony różne rodzaje gleby, a z drugiej strony widzimy sposób siania przez siewcę. I najpierw może zobaczmy, że Pan Jezus, który jest siewcą, my tak sobie trochę wyobrażamy taką skuteczność Pana Jezusa, że jak mówi, to się wszyscy nawracają, jak dotyka, to się wszystko zmienia. Czyli sieje w taki sposób, że jest gleba żyzna i tak w grządkę wkłada ziarenka i każdy owoc stokrotny, bo to Pan Jezus sieje. A On pokazuje, że tak nie jest. Że jak On mówi słowo, to jest tak, jak to widzimy dzisiaj. Mówimy słowo i jedna osoba nie przyjmuje, druga śpi, trzecia nie rozumie, czwarta ma tyle emocji, że, że jest zupełnie gdzie indziej, a jeszcze któraś osoba nie przyjdzie i jeszcze i tak dalej. A ten się nie wyspowiada, a ten nie chce się przestać obrażać. I to są różne rodzaje gleby. Gdy słowo pada, pada na te różne rodzaje gleby. Nie tylko na tę żyzną, Panie mów, oto sługa Twój słucha, idę za Tobą i będę tylko pełnił Twoją wolę, na nic nie zważając, żeby tylko miłość była i nic więcej. Tak byśmy chcieli, żeby tak było, ale prawda o nas jest taka, że mamy różne serca, różne myśli, różnie jesteśmy w coś zaangażowani i to sprawia, że ta gleba nie jest do końca żyzna. Jezus sieje na każdą. To jest inne rozumienie tego, że Jezus mówi, przyszedłem, nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, co się źle mają. Nasze myślenie o tej stu, stukrotności, no to by było, że ci zdrowi, ta dobra, żyzna gleba przyjmuje ziarno i tylko ona to ziarno powinna przyjmować, bo wszędzie indziej, gdzie padnie, to szkoda ziarna. Szkoda ziarna. Rozmawiamy z kimś, mówimy o Bogu i po godzinnej rozmowie albo modlitwie ktoś na nas tak patrzy i zaczyna się śmiać z nas. Zmarnowaliśmy czas. Tak się wydaje. A jednak Jezus sieje też na taką glebę, czyli Jezus taką rozmowę też prowadzi. On do takich osób też mówi.
To jest ten rodzaj gleby, skała albo ciernie, które zagłuszają, że nie mogę tego przyjąć. A zatem, gdy podejmujemy taki wysiłek nieskuteczny, ale jest wysiłek z naszej strony, bo jest sianie, to, to Jezus też taki wysiłek podejmuje. I to widzimy, patrząc na działalność Pana Jezusa, że w końcu na, do tych, których siał, do których mówił słowo, to właśnie ci go krzyżują. To ci go zabijają. Ci, którzy słyszeli słowo, widzieli cuda i znają uzdrowionych i uwolnionych. To oni targną na jego życie. A to jest ten inny rodzaj gleby niż żyzna, który nie przynosi owoców, a może i później przez nawrócenie pod krzyżem przynosi owoce. To jest coś, co jako ludzie zaangażowani w ewangelizację potrzebujemy sobie nieustannie przypominać spo- sposób siania przez Pana Jezusa, dlatego że co rusz nam się będzie wybijało, że jak się sieje na złą glebę, to nie ma owocu, czyli statystyki się zmniejszają. Ta frekwencja nie jest taka, jakbyśmy oczekiwali i będzie parcie, ono jest związane z tym, jak żyjemy, na skuteczność. I o tym też trzeba myśleć. W końcu Jezus nie omija żyznej gleby. Więc taka gleba jest też potrzebna i ona jest też. Natomiast nie możemy omijać innego rodzaju gleby, bo inaczej zamkniemy się we własnym sosie, a ziarno pada na każdą glebę. Tak pokazuje Pan Jezus. No i druga sprawa to jest rodzaj gleby. Że są różne rodzaje gleby i tym różnym rodzajem gleby też jesteśmy my. Czasem jest tak, że sami przynosimy owoce stokrotne, bo słuchamy, co mówi Pan Jezus. Budzi nas gdzieś, widzimy, mam się z kimś pojednać, kończy się msza święta, wracam do domu i przytulam się i jednam. No, czasem tak jest. Ale innym razem jest tak, że coś słyszymy w sercu, że mam komuś przebaczyć albo wyciągnąć rękę i ta osoba też przychodzi na spotkanie wspólnoty i ja tak na nią patrzę i mówię, po co przyszła? Po co przyszła? Przecież chyba nie po to, żebym się z nią pojednał, czy... I, i no i to boli. I to boli w sercu. I to jest ta... Na modlitwie słyszeliśmy, to było ważne, a potem jest moment spotkania i się okazuje, ciernie to zagłuszają. I są intensywniejsze te, te myśli inne, słowa inne, które mam w głowie, uczucia, które się pojawiają, są intensywniejsze od Słowa Bożego. I często zmieniamy zdanie.
A może być tak, że pada na drogę, czyli coś tam kiełkuje i coś na mszy świętej słyszę, ale jak tylko wychodzę z kościoła, to już mam inne myśli, już to, co usłyszałem w sercu na modlitwie, już przestaje mieć znaczenie. Różne rodzaje gleby. Gleba żyzna to jest gleba, gdzie słyszę Słowo Boże, rozpoznaję je i chcę je czynić i czynię. Nie pozostaję na pragnieniach, ale to Słowo zamienia się w czyn mojego życia. I ten czyn jest pomnażaniem miłości. Ziarno, które jest miłością, wpada i przynosi owoc miłości. To jest bardzo popularna przypowieść, często się do niej odnosimy, ale też jest ciągle aktualna. Ciągle widzimy, że mogę przynosić większy owoc. Ciągle widzimy, że ciernie, emocje zagłuszają to, co Bóg w nas mówi. Nie chcemy tego i potrzebujemy pielęgnować to ziarno, żeby ziemia była żyzna. Myślę, że też jest ważne, żeby ci, co mają ogródek, to dobrze wiedzą, że ziemia żyzna to jest tylko ta, która jest uprawiana. Jak nie uprawiam, to traci żyzność. Trzeba nieustannie dbać, żeby nie było chwastów, trzeba ją przekopać, trzeba ją pielić i znowu pielić. To, co rośnie spontanicznie, bez mojej troski, to rosną chwasty. I to jest, jak nic nie robię, to to rośnie. A żeby rosło dobro, żeby w moim sercu Boża wola się realizowała, to potrzebuję rozeznawania, zatrzymania się, zaparcia samego siebie, to jest to ciągłe pielenie. Ciągłe pielenie. I też ten, każdy, kto ma ogródek, wie, że nie wystarczy raz wypielić i koniec. Tak się też nie da. Kwiatek trzeba podlewać, pielić trzeba nieustannie. Są różne sposoby, żeby tego pielenia było mniej, ograniczania chwastów. I te folie różne, żeby to zrobić, to jest ta ciągła, ciągła Eucharystia, ciągła komunia, ciągła spowiedź. Jak tylko coś się dzieje, to jest ta folia, którą przykrywam, żeby chwastów było mniej, ale i tak się pojawiają. I tak potrzeba pielenia, bo chwasty mają to do siebie, że wyjdą jak nie z tej, to z tamtej strony. A jak wypielę, to i potem się okazuje, że trzeba jeszcze nawodnić. I potem znowu coś, jeszcze nawozu brakuje i deszczu nie ma. I tak jest z troską naszą o żyzność gleby. Ciągła praca, której nie można zrobić na zaś, tylko ciągła praca duchowa. Amen.
Dzięki za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że z niego skorzystaliście duchowo, że był karmiący. Chcę Was poprosić o to, żebyście zrobili kciuk w górę, napisali komentarz, jak skończy się transmisja. To sprawia, że ten materiał może się rozchodzić do nowych osób. Jest bardziej promowany przez YouTube i wtedy sprawiacie, że nowe osoby też o tym się dowiedzą, mogą w tym uczestniczyć. Jeżeli możecie go wkleić w, na swoich fanpage'ach, na Facebooku czy, czy gdzie indziej, to, to zawsze jest też coś dobrego, co dochodzi do nowych osób. Dziękuję Wam też za wszelkie wsparcie, które robicie, za wsparcie finansowe, za to, że możemy się też modlić razem. Finansowo możecie nas wesprzeć poprzez przelew bezpośrednio na konto, albo przez Patronite, albo też przez szybki przelew, tam jest możliwość też płatności kartą. To sprawia, że ten kanał się utrzymuje na takim poziomie, na jakim jest. Mamy sprzęt dzięki Wam, dzięki temu, że nas wspieracie, dzięki Wam są osoby, które pracują i robią to z serca, z miłością. Myślę, że tego doświadczacie, bo my tego doświadczamy, że wkładają w to cały swój zapał. Ale to się dzieje dzięki Waszemu wsparciu. Także za wszystko bardzo dziękuję. I ktokolwiek jeszcze nie subskrybował naszego kanału, to zachęcam. Zróbcie to koniecznie, naciskając również dzwoneczek, który jest obok. Do zobaczenia z Panem Bogiem. Błogosławię Was z całego serca.